Cześć, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie na kanale Daniela. Cześć Daniel.
Cześć. Akurat moja ręka się pojawiła.
Słuchajcie, <laughs> ja tutaj y, czuję się y, panem prowadzącym, ale nie jestem tutaj prowadzącym.
<laughs>
E, Tak wspólnie z Danielem doszliśmy do wniosku, że e, pokażemy bardzo ciekawy przedmiot, mm, e, który Daniel nabył i, i dlatego też e, ten film jest na kanale Daniela. E, A ja jestem tutaj z uwagi e, nie tylko na to, że, że towarzyszę Danielowi, e, ale też e, z- mam tutaj kilka informacji właśnie o tym przedmiocie, który teraz wam się wyświetla. A co to jest, Danielu? Co ty kupiłeś i czym ty chcesz się pochwalić?
Ja, ja, ja nawet nie wiem, co ja kupiłem, bo yy, praktycznie yy, skusiło mnie to, że widziałem gdzieś na innej grupie yy, o Tomb Raiderze yy, wzmiankę o tej, yy, o tym magazynie.
<laughs> Mhm.
Został zakupiony właśnie przez kogoś i zauważyłem tam artykuł o figurze Lary, który też kupiłem w sumie w tym roku, w, którą mam.
Którą masz? Jasne.
I bardzo mnie to, tak, tak chciałem się dowiedzieć czegokolwiek, a przy okazji jest to po prostu ładny, ładny przedmiot, ładny cover magazynu, więc jest, no.
Dobrze.
<laughs>
Więc ja tutaj przychodzę z pomocą, ja może trochę tak powiększę siebie na razie. Ja przychodzę z pomocą, e, i ponieważ mam książkę dwadzieścia lat e, Tomb Raidera i tutaj na stronie sto dziewięćdziesiątej czwartej, nie wiem czy widać, widać?
Mhm.
O, widać, widać.
Teraz widać, tak.
Tak, mamy na stronie sto dziewięćdziesiątej czwartej e, okładkę, okładkę tego czasopisma, ale jak się okazuje, ta okładka jest e, angielska. Mm, I informacje o tym są następujące. E, Na początku, ponieważ w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym wyszła, e, wyszło czasopismo, wyszedł ten, ten magazyn właśnie pierw w Niemczech i e, później była potrzeba przetłumaczenia tego magazynu i z tego tytułu w dwutysięcznym roku wyszła anglojęzyczna wersja tego właśnie, tego samego czasopisma.
W sierpniu, tak, w sierpniu dziewięćdziesiątym dziewiątym. Mhm.
I co tu jeszcze można powiedzieć? E, Myślę, że w, ta anglojęzyczna nazywa się Lara Croft The Art of Virtual Seduction. E, Myślę, że chyba na podobnej zasadzie jest e, ta niemiecka. Ona ma sto czterdzieści stron.
W sumie tutaj nie ma za bardzo e, podtytułu.
No nie, nie ma, nie widzę, nie widzę, nie ma tego podtytułu, ale
To jest w sumie erotic, e, w sumie, czyli seduction można trochę jakby z tym związać.
jasne. Ale ja myślę, że te osoby, które mają angiel-, angielską wersję, tutaj w komentarzu mogą, e, c-, pomóc nam i sprawdzą, dowiedzą się, raczej powiedzą nam, czy, czy jest to samo.
Mhm.
I co tutaj się znajduje? Tutaj znajdują się i, e, i wywiady, i mnóstwo różnych ciekawostek związanych z Larą, jako ikoną popkultury. Dobrze, i w tym czasopiśmie jest, e, mnóstwo materiałów, ale prócz tego, że jest mnóstwo tekstów, to jeszcze jest mnóstwo zdjęć. I ja już nie mogę się doczekać, zobaczyć to, bo nie widziałem, nie widziałem tego, więc Daniel też nie widział, więc wspólnie będziemy s-, e, e, patrzeć i, i, e, I wy będziecie widzieć naszą pierwszą reakcję.
Tak. No i podziwiać w sumie, tak.
Tak. No ładnie to wygląda.
Jak, jak widać, on nawet nie jest pognieciony. Ja próbowałem w sumie otwierać, ale nie, nie próbowałem nawet tego nadgiąć, bo jest w tak dobrym stanie.
Mhm.
Tutaj właśnie widzę, że jest reklama PlayStation jedynki.
PlayStation. No tak, dziewięćdziesiąty dziewiąty to jest.
I ten, no, nadruk jest naprawdę tak ostry, tak świeży, tak, no po prostu tak jakby wyszło tylko co.
Go left, right or straight to the hoop.
To...
Jest.
<laughs> No.
No ale to jednak są po angielsku.
I od razu reklama od razu się ten <laughs> znalazła.
No.
No i tutaj mamy spis e, treści.
Fajnie to wygląda. Mhm.
No i idziemy dalej.
O, dobra, tu jest
No tutaj mamy e, ten w sumie e, co, e, ten dom, mieszkanie, w którym e, opracowywali grę, tak?
dom, w- tak. Tworzona była Lara. Mhm. Tak.
Ogólnie gry, bo to chyba zaczynają właśnie pokazywać o, o core design, e, praktycznie e, historię może opisują.
Tak, Core Design tutaj pracował.
Tu jest coś o Nintendo, czyli też Sega, Nintendo, widzę. Kilka niewyraźnych zdjęć <laughs> z <laughs> wszystkie twarze rozmazane.
No to... Aha, rozmazane, no widać, widać. Mhm.
No tak trochę ktoś się nie postarał albo nie umiał.
No, fotograf tutaj się nie spisał.
No.
<laughs>
Chociaż, ale chociaż w trzy D umieli stworzyć <laughs> to, co trzeba.
Mhm.
I tak jak trzeba. Tutaj mamy chyba wywiad.
Tak, wywiady, wywiady.
Tak. Tutaj mamy Natana, Nathana McCree. Jeśli dobrze widzę, bo akurat odwrotnie.
No też zamazana twarz jest.
Nie. Chyba nie. To chyba nie jest Nathan. Tak na pierwszy rzut oka, ale nie, nie bardzo wiem. No.
No dobrze, dużo tekstu.
Tak.
Nie będziemy się tutaj...
Tu akurat, tu akurat się ten rozpisali, powiedzmy.
No, nie będziemy w to wnikać, bo nie znam angielskiego, niemieckiego.
Chociaż widziałem, że jest tych, tych zdjęć i no. Kilka zdjęć już widziałem, albo takich e, już filmików, które zostały wrzucone na dwudziestopięciolecie. To chyba ten fragment też był pokazany, jak e, testują grę.
Mhm, mhm.
Na przykład.
Dobra.
O, komputerów, tu PlayStation, wszystko po kolei, telewizor. <laughs> Fajne to, tak zobaczyć, co, co to było w latach dziewięćdziesiątych.
No, tutaj już poznajemy tych, e, twórców. No, fajnie, fajnie to wygląda.
A, tu druga strona.
No, fajnie to wygląda.
<laughs>
No to rozmowa z jednym i z drugim.
Tak. No tu już się zaczyna chyba o Larze.
No, t-, ładnie to wygląda.
O, no to w sumie ma, mamy tutaj naprawdę <laughs> duże te obrazki.
Wow, to rzeczywiście to jest album. Mhm. Ej, fajnie.
No. A nie jestem nawet już, jeszcze, nie jestem nawet w środku tego magazynu, więc jeszcze tego więcej może będzie.
No, super wygląda.
Większość tych obrazków akurat znamy. Tego akurat nie.
O, czy tu jest Lara?
<laughs> No nie wiadomo, od tyłu nie widać.
Czy...
<laughs>
<laughs>
To co?
Od tego to też nie widziałem. A to wiesz co, to taka figurka.
To nie filmik był robiony taki...
E, tak, filmik. No, poklatkowy.
Tak, to jakby coś mi to przypomina. Chociaż nie wiem, czy to akurat to.
Tak, tak, tak.
Może i to.
No ale podobne, kojarzące się z tym, z tym filmikiem.
Mhm.
O, twoja figurka, twoja figurka, tak.
O, i o to mi najbardziej chodziło. Tak, bo to moja figura jest ta, którą kupiłem.
Tak, i tu proces tworzenia tej figurki, wow.
I to chcę przeczytać też, jak to było tworzone, bo już teraz y, oglądałem filmik y, firmy, która tworzy te figury do filmowych bohaterów i y, z gier, że to już dużo jest bardziej takie drukarka trzy D, komputerowo wszystko robione.
Mhm, mhm.
Tutaj jednak manualnie wszystko było ręcznie tworzone.
No, no.
Tutaj widać formę, z której została wyciągnięta no, warkocz na przykład.
Warkocz, dobra.
Mhm.
No, ciekawy materiał.
No jeszcze Lara w częściach, powiedzmy. <laughs> A to co? Nawet nie wiem, czy to ma coś wspólnego z Larą, czy to jest
Nie, to pewnie reklama jest.
reklama? No to akurat też reklama Volkswagena.
No. No, tutaj gadżety już się pojawiają.
No, no jest w sumie, to z Larą jest.
Szlafroki, e, tak, zapalniczki, zegarki, portfele.
No. <laughs> A tu mamy pierwszą, pierwszą czy drugą?
O, nie, to nie. e, Wiesz co, to jest ta Nel, Nel, e, Nel jakaś tam, nie pamiętam nazwiska.
Już nie pamiętam. Mhm.
No ale nie, to nie jest pierwsza. I podejrzewam, wiesz co, wydaje mi się, że to jest ta, która e, wywołała skandal, bo wystąpiła w, w Playboyu.
W Playboyu wystąpiła, tak.
No, to kojarzę jej twarz.
Mhm. Bo ja w sumie jej nie, po, nie poznałem w ogóle, y, oglądając jakieś artykuły, bo jest blondynką, a w ogóle nie przypominała mi Lary.
Mhm. No i ona została zwolniona.
<laughs> Nie wiem w sumie, jak doszło do tego, że y, ją wybrali do, y, do tej roli.
No niestety nie mam tego Playboya, ale też, nie, zdjęcia pierwszy raz widzę, nie widziałem tego nigdy wcześniej.
No i tak. Mhm. Tak, no też, też pierwszy raz tutaj o, widzę to. McAndrew.
No, dobrze mówiłem, no Nell, Nell McAndrew. Mhm.
To jest strona internetowa. Eidos. Różne reklamy.
No, reklamy zawsze muszą być.
A to różne strony internetowe.
Tutaj strony internetowe. Mhm.
Mhm. Le Croft Times. <laughs> Okej. No. To mam wrażenie, że trochę może technicznych spraw jest yy, o, omawianych gry.
No, też tak podejrzewam.
No jednak widać, że Lara tutaj się przewija.
O, koszulka. Mhm. Czy bluza. No, tu jest trójka.
Mhm. London.
No, tu jest ta psychiczna, ta twarz.
Ta, tak.
No.
<laughs> To ta.
<laughs> Tak, no jednak, jednak faktycznie ona była mm, oficjalna, ale kurczę.
Mhm.
No ja pokazywałem to na swoim za- nagraniu, że ja mam zupełnie inną.
Mhm. Fajne, to naprawdę duże i ładnie nadrukowane te.
Tak, tak. No, ładny, ładny album.
Mhm. E,
No dobra, to jest fragment, e, to jest fragment z rek- ze sklepu, tak, to jest z, chyba z reklamy, z reklamy, która była.
to jest z klipu, tak? Czy z czego to jest? Mhm.
No, pamiętam to.
To się rozkłada. Czekaj.
O, co ty mówisz?
Aha.
Wow, ale fajnie.
<laughs> Moment, moment, to jeszcze nie to wszystko.
No, to taki duży plakat, świetnie wygląda.
A tego się nie spodziewałem. <laughs> No, no.
Mhm, super.
Czyli jesteśmy w środku. Już połowa minęła tego.
No jestem ciekaw, jak wygląda w takim razie angielska wersja.
Tak, czy to dosłownie było tłumaczenie, czy, czy było jednak więcej?
Czy dokładnie. Mhm. Ale się, ale się wcale nie dziwię, że y, Anglicy też chcieli,
<laughs> No tak.
bo to naprawdę ładnie wygląda.
Mhm. Tutaj widać, że to koncert to chyba było U dwa.
Lara na scenie. Tak, U dwa.
E, mhm.
Mhm. No, trasa koncertowa U dwa była. Z Larą. E, No, tutaj.
A, jest też e, Die achtzehn.
Mhm. Manner, Manner już fajne. Mhm.
Mhm. No.
Super.
Będę musiał sobie teraz czytać i, i tłumaczyć linia po linii, <laughs> co to jest napisane.
No, tak na spokojnie, pewnie sobie przysiądziesz, obejrzysz.
Tak.
Myślę, że...
Bo właśnie to jest to, że nie mogłem nigdzie znaleźć e, cyfrowej wersji tej, tego magazynu.
Mhm.
Nie mogłem nigdzie znaleźć.
No, więc bardzo dobrze, tak, bardzo dobrze, że, że to pokazujesz, no chociaż w internecie będzie też informacja o tym.
No.
Bo takie prezentacje są ważne.
No i zobaczcie, jaka Nokia.
Tak, pamiętam ją.
Nowiutka. <laughs> A tutaj, a tutaj nawet pokazuję wszystkich. Co tutaj jest?
No, kierownictwo, pewnie tak, brygada.
No, Eidos. <laughs> No, tam było Core, teraz Eidos.
Tak, kto, kto odpowiada za co.
Musiał się też pokazać. A tutaj co mamy w sumie?
Mm. Czy to jest ten Lary, Lary, ta, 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 ta gra Larry'ego?
Właśnie nie wiem. No tak myślałem, ale chyba nie. Nie, to nie jest Larry. Ale podobnie yy, graficznie tak, tak wyglądało.
No, tak moje pierwsze skojarzenie, bo tutaj tak te kobiety wyglądają przeseksualizowane.
Tak. Die Hexe Niki äh, aus Pandemonium. Okej, to Pandemonium.
Aha, z Pandemonium. Mhm. To nie wiem, może, in-, może inspiracje, może inspiracje Tomb Raiderem albo odwrotnie.
A to znowu japońskie coś jest. Mhm. No taką zieloną manetkę miałem.
No ja niebieską miałem. Z kolei ja miałem, e, takiego pada niebieskiego.
<laughs> No. One były jednak y, bardzo dobre.
Chyba nawet, nawet jeszcze mam.
Takie wytrzymałe.
Mhm.
Jak już się kupowało nie, nie od PlayStation, no to już y, w miarę szybko one się kończyły.
O, komiksy ulubione moje.
No.
No.
Z Witchblade akurat tutaj są pokazane.
Tak, tak.
Są i reklamy Seata, samochodów.
Fajnie.
Tutaj też jakieś frame'y są z jakiegoś filmiku.
No, z tego, e, z tej reklamy.
No.
No, czyli że Lara wszędzie była. W gazetach, w komiksach, tak.
Tak, na, na okładkach różnych gazet jest.
Tak, tak, o to chodzi. W reklamach.
No tutaj akurat twarz się troszeczkę.
No ja strasznie czegoś takiego nie lubię. W komiksach to jest często robione, że du-, duży, powiedzmy dwustronny obraz i przycięty.
Mhm. Ale akurat najważniejsze jest <laughs> tutaj.
No.
No.
No fajny, bardzo ładny album.
Mhm.
No i mam coś bardzo podobnego z francuskiego, e, wydania. Taka książka jest, ale bardzo podobna. Też u mnie na kanale możecie to zobaczyć. No, kojarzy mi się, po prostu kojarzy mi się tamta książka z tą, z tą, z tym magazynem.
Mhm.
Co my tu mamy?
No tutaj reklama gier.
Jedynki, dwójki, trójki.
Tak.
No tak, wszystkie wersje chyba.
Mhm.
A, jest ten właśnie te poradniki. I ten.
Longsbuch.
No.
Uuu, Lara Goes Art. No, to, tak, takiego czegoś to też nie widziałem. No wiem, że to się...
No i to jest inne zdjęcie chyba tej, tych figur e, e, plastelinowych chyba bardziej.
A ta figurka... Aha, dobra, dobra. No taki rysunek jest ciekawy.
No. Ten, tak?
Mhm.
Ci. Tutaj też kilka rysunków.
No okej, ładnie to wygląda.
Mhm. No i tu widzieliśmy komiks, on właśnie jest na koniec dany.
No, takie anime bardziej. Znaczy anime, manga, manga, manga.
Anime, tak, tak.
To manga, nie?
Mhm.
Lara Croft po, po japońsku. O, no to wrzuć to na skan.
No trzeba będzie.
No wiesz co, nie widziałem takiej Lary. Wow.
Sytuacja z, z Winstonem tutaj.
Ale widzisz, jak się tak e, historia lubi powtarzać.
<laughs>
No bo teraz będziemy mieć anime.
No.
E, To może taka wersja będzie Lary. To ciekawe.
Mhm.
No i dobra, i mamy koniec. A co na końcu?
I tyle.
Z kartę.
Nic specjalnego. Mamy komputer build.
No dobrze, i jak, e, jak ty to odbierasz?
<laughs>
Jak odbierasz ten, to czasopismo?
Sobie, jeśli był znał niemiecki, to to by było chyba najlepsze, co bym mógł kupić, bo tutaj naprawdę chyba dużo jest informacji o, i o grze, i o historii, i o Larze, i wokół, co się dzieje, więc tak naprawdę mam tutaj taki mały spis tego, co masz w sumie w y, tej książce dwudziestopięciolecie y, Tomb Raidera, tak?
Mhm.
Tylko że no, aż do jakiegoś tam momentu akurat. No tutaj widzę, że dużo jest naprawdę fajnych y, rzeczy do znalezienia, tym bardziej, że bardzo fajne są też zdjęcia, które nie są tak e, widziane, chyba znane, e, bo raczej niektóre widziałem obrazki, które nie, nie są tak, nie kojarzą mi się.
No pewnie.
No, więc bardzo fajnie.
Dobrze, no mnie się też bardzo podoba, bardzo fajny magazyn, dużo ilustracji, y, dużo, no jest po prostu atrakcyjny wizualnie.
No. Mhm.
Więc y, myślę, że w przyszłości, jeżeli mi się natrafi jakaś, jakaś oferta z tym i, i dosyć y, tanio, to, to, to na pewno wezmę, bo jest, jest warte. Ja lubię takie rzeczy, takie, taką historię, a to już jest historia. Dobra, dobra.
No tak, tak.
E, no to mm, czyń honory i kończ ten nasz program.
No, to ja dziękuję za waszą uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobał e, magazyn i prezentacja. No i e, zobaczymy się w kolejnym, jeśli coś się znajdzie.
No, no to trzymajcie się.
<laughs> No, pa, pa.
Pa, pa. Hej.